Gdzie jestem? Aldi! Przyszłam na szybkie zakupy, więc pokażę wam, co jest. Zobaczcie, takie piękne chryzantemy. Właśnie nie wiem, czasem nie wezmę ich, bo są dosyć duże. Bardzo ładnie się rozkwitają. Są jeszcze żółte i pomarańczowe. I są, słuchajcie, po pięć dolarów. Tak? Jeśli nie mylę. Tak, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Także chyba wezmę kilka. Te są pomarańczowe, jeszcze nie rozkwitnięte. Hmm, chyba tak. To jest takie coś, czego ja w Polsce w życiu nie widziałam. I to są jabłka w karmelu z orzechami. To jest bardzo popularne tutaj w sklepach albo na farmach e, dyniowych, ale można też kupić sobie taki dip karmelowy i możecie sobie w nim po prostu e, maczać czy jabłka, czy e, nie wiem, kiwi, czy jakieś inne owoce. Ile on kosztuje? trzy pięćdziesiąt. Biorę jeszcze owoce, ale tylko po jednej paczce, bo zawsze kupuję po dwie, trzy i one z racji tego, że są organiczne, no to czasem nie chcą wytrzymywać, wiecie, bardzo długo. Także biorę po jednej paczce, zjemy, Niunia uwielbia, także super. A tu mamy yy, boróweczki. Borówki też mogę wziąć, jedno opakowanie, ale może jakieś ładniejsze mi się trafi. Borówki są po cztery dolary, takie większe, większy kartonik. Yy, maliny są po trzy dwadzieścia i po dwa dziewięćdziesiąt są yy, blackberries, czyli jeżyny. Już dawno nie robiłam placków ziemniaczanych, a te ziemniaki są bardzo dobre, bardzo smaczne placki z nich wychodzą. Yy, właśnie nie te czerwone, tylko te z żółtym. Farmer's Promise, Serving Up Confidence. O, proszę. pięć funtów. Czyli bierzemy. I co jeszcze? Co jeszcze nam trzeba? Ale te kwiatuszki piękne. Super, cieszę się. Dobra, idziemy dalej. Jajka kupiłam ostatnio w Pete's. E, tak samo mleko, także tego nam nie trzeba, ale mogę wziąć e, sok pomarańczowy, bo tu mają organiczny i jest bardzo dobry. Ale powiem wam, że ceny poszły tak do góry, że to jest po prostu szok. Ten sok pomarańczowy, on był zawsze za cztery pięćdziesiąt, może cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz jest po sześć dolarów. Słuchajcie, powiem wam, ceny poszły strasznie do góry.
To masło pamiętam, jak było po dwa dziewiętnaście. Wzięłam jeszcze dwa steki, zobaczcie. Jeden jest ribeye za prawie trzynaście dolarów, a drugi stek jest strip steak Black Angus i ten jest za prawie szesnaście. Yep. Mamy to. Słuchajcie, ja bardzo lubię wodę pomarańczową LaCroix i ona zawsze jest w połowie palety i ja jestem tym klientem, który właśnie wyciąga z połowy palety, e, wiecie, wodę, bo tylko taką wodę lubię. To jestem ja właśnie. Jeśli chodzi o ceny w Aldi, to powiem Wam, że najbardziej to widać na tym oleju. Ja go kupuję od bardzo, bardzo dawna. To jest organiczny, organiczna oliwa z oliwek, bardzo dobra. E, ile tu jej jest? Pół litra i ona kosztowała, słuchajcie, jak ja zaczęłam ją kupować, może dwa lata temu, prawie trzy lata temu, jak się sprowadziliśmy do tego domu, jak tu zamieszkaliśmy, zaczęłam tak bardziej do Aldi chodzić, no może tak ze trzy lata, to ona była po cztery czterdzieści dziewięć. cztery czterdzieści dziewięć, później była bo, po pięć czterdzieści dziewięć i ostatnio patrzę, jest sześć chyba dwadzieścia dziewięć i teraz właśnie patrzę, patrzcie, siedem pięćdziesiąt już jest, a była, no słuchajcie, podwyżka ceny o czterdzieści procent. Chciałam wam pokazać jeszcze, jakie są um, cukierki dla dzieciaków na Trick or Treat, na Halloween. E, dziesięć dolarów zestaw, tu jest pięćdziesiąt takich małych. E, Haribo, tu są żelki, Hershey's, Reese's Pieces, Kit Katy. Tutaj jest za piętnaście i jest siedemdziesiąt pięć. Tu za piętnaście sto. Ok, i tu są jeszcze te e, lizaki. E, tutaj są, tu jest sześciopak. O, słuchajcie, Reese's zawsze wychodzi na święta, em, podobnie jak M and M'sy i jak Hershey's chyba też czasem wypuszczają e, różne edycje i to jest właśnie taka dyniowa, sześć, sześć takich, takich czekoladek za sześć dolarów. A tu mamy sto dwadzieścia pięć różnych małych takich czekoladek za piętnaście. A tu KitKaty za sześć. Snack size, ile ich jest? Nie piszę, ile ich jest.
Wam ostatnio nagrywałam, ale zobaczcie, są nowe kawy. Apple Crisp i Caramel. A Caramel Apple to jest też kawa, tylko ta jest jakaś... Aha, tu są kubeczki, a ta jest um, mielona kawa za cztery dwadzieścia i za sześć. Apple Crisp i Caramel. A tutaj mamy herbatki. Też takie fajne jesienne. Zobaczcie, one chyba nie są organiczne, ale by tak poczytać ich składy, to może nie są takie złe aż do końca. Natural flavor, no to już jest takie średnie. Cynamon i jabłko. Tutaj jest cranberry, hibiskus, yy, czyli żurawina i hibiskus. Tutaj są jeszcze jakie pumpkin spice oczywiście, po dwa czterdzieści. Okej, miałam telefon, <laughs> więc musiałam przegrać nagrywanie, ale słuchajcie, tutaj są płatki owsiane też. Cocoa Sea Salt i Pumpkin Spice. Nowe są smaki tych syropów klonowych. Cinnamon Roll, Bourbon Barrel and Pumpkin Spice. Bo kiedyś ja wam nagrywałam, to były tylko te takie dwa. Tu mamy ciasteczka. Tu mamy Werther's Original. Zobaczcie. A co to jest? Cztery Sparkling Cider. O, okej, cydr jabłkowy. Ym, w puszkach. Tutaj, słuchajcie, mamy Werther's Original i zobaczcie, są cztery nowe smaki. E, limitowane edycje Pumpkin Spice. E, tutaj jest Caramel Apple, czyli o smaku jabłka z karmelem. Te są, zobaczcie, nadziewane jabłkiem w środku. Nie widziałam jeszcze czegoś takiego e, u, w tej firmie Werther's Original. A tutaj jeszcze jest Maple Cream. Zobaczcie, ale mega. E, z syropem klonowym. Super, bardzo fajnie. Nigdy nie widziałam, żeby Werther's Original miało w ogóle na jakiekolwiek e, święta okazje, jakieś inne e, takie warianty, smaki i tak dalej, różne opcje, ale to jest super na jesień. I co my tu mamy? O, Cheerios jeszcze mamy, dyniowe. I tam chyba nagrywałam już kiedyś ten popcorn i te ciasteczka. Tutaj mamy więcej czekoladek, więcej różnych rzeczy na Halloween dla dzieci. Mamy trochę zabawek. Jeszcze jakieś ostatnie, widzicie, pontony na, mm, na baseny. Te są akuratnie w czereśnie. To był bardzo popularny wzór w tym roku. E, kubeczki, jak ktoś chce.
Pokażę Wam e, może też... O, lampy są nawet. E, pokażę Wam też gazetkę, tylko powiem Wam, że akurat mi się dzisiaj kończy, e, bo nie było mnie kilka dni w Aldi, także dzisiaj się kończy, ale może też wezmę przy wyjściu e, nową. Zobaczymy, co będzie w nowej. Zobaczcie, jakie fajne na drzwi wieńce. Znaczy nie wieńce, tylko takie welcome signs. O, proszę. Fajne dla piesków. Przyszłam jeszcze zobaczyć, co tu jest na sekcji domowej. Takie zestawy, ym, zestawy koszyków. Ja je też mam w domu z tego samego materiału. Bardzo fajne są. Entryway Organizers. Zobaczcie, można sobie zorganizować listy, kluczyki powiesić. A, tu mają różne świeczki zapachowe i tak dalej. Ale tutaj są, zobaczcie, naczynia na jakieś jesienne zupki, casserole. To mi się bardzo podoba. Tutaj mają takie malutkie. Te są z pokrywkami. Też mniejsze. Super, a tu są bardzo duże. Nad, e, jakie one są? Two quarts, ok. Świetne. Tu są jakieś e, naczynia e, żeliwne. Tutaj są patelnie. Akurat się rozpakowują, bo jutro zaczyna się nowa, em, nowy asortyment, taki, taki, który oni mają, em, wiecie, taki dwutygodniowy czy tam trzytygodniowy, e, seasonal. Także ten mi się podoba. To mi się bardzo podoba, o. Taka taca, taki serving tray, można na nim dać owoce, sery. Bardzo fajne. czternaście dolarów kosztuje. Super. Słuchajcie, zbieram się, bo zamykają sklep. Nawet buty są w Aldi, ale jaja. O proszę. Coffee maker. Tutaj macie do robienia, do robienia takich tych e, na śniadanie wafli różnych. Nawet jest maszyna do chleba. I więcej jest tych właśnie em, różnych naczyń z mm, żeliwnych. Tylko nie ma jeszcze na nich cen. Pytałam się pana, mówi, że dopiero jutro wchodzi e, ta sprzedaż, więc jeszcze cen dzisiaj nie mają.
Koniec zakupów. Aldi odhaczone na szybko. I słuchajcie, dziwna sprawa, bo już wam mówię. Em, wydaje mi się, nie jestem pewna, więc może to nie jest dziwna sprawa, ale wydaje mi się, że zawsze e, te karteczki e, z promocjami, co będzie e, w przyszłym tam tygodniu, w następnej promocji, że to zawsze było trochę wcześniej, e, tam, że już dwa dni, trzy dni wcześniej, czy dzień wcześniej, że już to było. A dzisiaj się pytałam, czy mają nowe i mówi, że nie, dopiero będą mieli jutro. Mimo tego, że już dzisiaj wykładają ten cały towar, no to nie mają w ogóle tych karteczek z powiadomieniami, co będzie. A pamiętam, że kiedyś nawet nagrywałam film i pokazywałam wam, że wzięłam nową karteczkę, że nie ma jeszcze tych produktów wystawionych wszystkich, ale będzie tam, przypuśćmy, od środy, bo oni chyba każdą tam co dwa, co dwa tygodnie w środę chyba mają nowy towar, czy coś takiego. Także hmm, dziwne, ale znając życie, na pewno do Aldi się niedługo wybiorę. Za kilka dni. E, zawsze coś tam się skończy, albo mleko, albo coś i zawsze jest po coś przyjechać. Zawsze jest po co przyjechać do Aldi. Także dziękuję za oglądanie. Taki szybki przegląd z amerykańskiego Aldi i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!